Witam Was na kanale. W związku z dzisiejszą strzelaniną w miejscowości Limanowa koło Nowego Sącza zwracam się do wszystkich obywateli naszego kraju, jak i ościennych krajów. Trwa masowa obława na sprawcę, który postrzelił swoją córkę i jej męża i zranił starszą kobietę. Jeżeli ktoś zauważy tego mężczyznę, prosimy nie zbliżać się i w związku z poszukiwaniem przez organy ścigania te osoby, które zauważą taką osobę, proszę o dzwonienie pod numer alarmowy sto dwanaście, bo każda sekunda się liczy. Pamiętajmy, osoba jest, osoba jest cały czas pod dostępem broni palnej i nie zawaha użyć tej broni po raz kolejny. Należy wiedzieć, gdy go zobaczymy blisko naszych domów, nie wpuszczajmy go do naszych domów, do naszych domostw. Dzwońmy od razu na numer alarmowy sto dwanaście. Przede wszystkim proszę to mieszkańcy Limanowej, Nowego Sącza, yy, komenda policji, jak i wszystkie służby yy, naszego kraju. Więc pamiętajmy, gdy go zauważymy, dzwońmy na numer alarmowy sto dwanaście.